UMED. Pierwszy rok. Hmm. Poczta, plan zajęć, indeks elektroniczny, fakultety. UMED w pigułce? Hm? Co jest? UMED w pigułce. A więc to jest ten UMED. No dobra, sprawdźmy. To pewnie hala A Z S u. Tu będą W F-y. Może zapiszę się na sekcję. Koszykówka, siatkówka, może pływanie. Hm. Wow. Centrum Nauczania Języków Obcych. Angielski, niemiecki, hiszpański, może włoski. No, przyda się na Erasmusa. Czas na anatomię. Nowoczesne sale, systemy wizyjne, które transmitują obraz do innych sal, stoły sekcyjne. No, widać, że po remoncie. Piętro wyżej jest też Muzeum Anatomii. <laughs> Lecimy do rektoratu. Centrum Dowodzenia Uniwersytetu Medycznego, siedziba władz i samorządu studenckiego. Oho, idzie ktoś ważny. Prorektor do spraw organizacyjnych i studenckich profesor Janusz Piekarski, rektor naszej uczelni profesor Radzisław Kordek. Dzień dobry.
Dobry, dzień dobry.
Dzień dobry.
To co? Tramwaj do biblioteki. Centrum Informacyjno-Biblioteczne. Co my tu mamy? Pokoje cichej nauki, stanowiska komputerowe, bogaty księgozbiór, mnóstwo pozycji naukowych. No i jest miejsce na konferencję. Mhm. Hm. Dobra, wystarczy. Akademiki na Lumumbowie. Bajka. No i legendarny klub Medyk. Okej. Tu wrócę w piątek. A teraz C K D. Centrum Kliniczno-Dydaktyczne. Tutaj będę miał większość zajęć, a na wyższych latach praktykę przy pacjentach. Na terenie mieści się także Instytut Stomatologii i Centrum Symulacji Medycznych. To tu znajdują się trzy największe aule, w tym Aula tysiąc. No, dzieje się. To chyba faktycznie nie tylko zakuwanie po nocach. Może jeszcze nie wszystko ogarniam, ale czuję, że to jest miejsce dla mnie. A ty?
Witaj na Umedzie. To początek wspaniałej przygody w świecie akademickim, z wyjątkowymi ludźmi i nauką. To coś, czego nie zapomnisz do końca życia.
Ale pamiętaj, UMED uzależnia.